Michał Krawczyk, Radio R S C. Zapraszam Państwa na rozmowę z gościem dnia. A dziś ze mną, tym razem telefonicznie, pan Remigiusz Śnieguła z grupy Muszkieterowie Szpiku. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Spotykamy się, a właściwie łączymy się przy okazji wydarzenia, od którego dzielą nas już zaledwie godziny, mianowicie mowa o szóstej onkokonferencji młodych w Skierniewicach. Powiedzmy sobie może na początek, jaki jest cel, jaka idea przyświeca tej konferencji?
Młodzi niepokonani, za nimi stoją potrzeby systematycznego i konsekwentnego budowania wiedzy, przede wszystkim świadomości społecznej na temat nowotworów, chorób układu krwiotwórczego, białaczki i innych wczesnych chorób rozpo- do rozpoznania. Tutaj widzimy, no, ze względu na to, że zajmujemy się dziećmi onkologicznymi, przede wszystkim chorymi na białaczkę, widzimy ten potencjał w młodych niepokonanych, czyli e, zbieramy młodzież ze Skierniewic w tym przypadku i ich edukujemy. Rozmawiamy prostym językiem, nieprofesorskim. Młodzież ma prawo do zadawania pytań. To nie jest tak, że my tylko się wypowiadamy, ale też oczekujemy pytań od młodzieży. Zaskakującym faktem jest to, że naprawdę młodzież tego potrzebuje. Widzimy to po onkokonferencjach. Teraz już będziemy mieli szóstą onkokonferencję. Na piątej, ostatniej konferencji również, która była w tamtym roku w Skierniewicach, młodzież po prostu nas zaskoczyła pytaniami. I tutaj widzimy tą potrzebę właśnie edukacji, rozmowy prostym językiem, przez same pytania, tak proste rzeczy, które nam się wydają, że są proste, niekoniecznie są proste dla młodzieży. Jeżeli chodzi o oddawanie szpiku kostnego, widzimy, jakie są pytania, jakie tabu też jest jeszcze, powiem kolokwialnie, komunistyczne, że oddawanie szpiku polega na igle i w, i wpięciu się w kręgosłup, co jest całkowicie nieprawdą, tak? Możemy oddawać na dwa sposoby szpik, czyli tutaj osiemdziesiąt procent to są komórki macierzyste, czyli to wygląda tak, że jesteśmy podłączeni pod separator i krew sobie biegnie do maszyny, tam są wyodrębnione komórki macierzyste, reszta krwi wraca do nas. A drugim sposobem to jest tak, jest pobranie szpiku kostnego, ale nie z kręgosłupa, tylko z talerza biodrowego i to wymaga hospitalizacji jedno, jednodniowej.
Czyli ta konferencja, to spotkanie bardziej ma formę nie tyle, mimo że są tam prelegenci, to nie będzie to typowo nudne spotkanie pod kątem naukowym, tylko bardziej w formie otwartej dyskusji.
Zgadza się, tak jak powiedziałem wcześniej, rozmawiamy prostym językiem, prelegenci również. Mamy w tym roku super prelegentów, ponieważ do naszej drużyny muszkieterów doszedł Wojciech Weiss. Jest to chłopak, który był chory na nowotwór. W tym momencie jest lekarzem onkologiem w Poznaniu. Mamy też rodziców onkologicznych, mamy dawców, biorców.
szpiku kostnego. Będziemy opowiadać, jak to wszystko wygląda z każdej perspektywy. Będzie z nami także lekarz ze Szpitala Skierniewickiego, z oddziału wewnętrznego, który też będzie opowiadał o tym, jak wygląda ten moment diagnozy choroby nowotworowej, jak to jest przekazywane, jeżeli chodzi o, o strukturę lekarz-pacjent, żeby to po prostu było prościejsze, tak, żeby nikt nie dostawał szoku. Pamiętajmy jedno, że wczesna diagnoza to jest wyleczalność osiemdziesiąt do stu procent nawet. Jeżeli nie będziemy mieli takiego przekazu i badań i będziemy się tego bali, to może być źle. Tutaj będziemy uświadamiać właśnie, że można się badać, można zadawać pytania, żeby jak, naj, jak najwcześniej po prostu okazało się, czy jesteśmy zdrowi, czy nie, na tej zasadzie.
Tutaj jeszcze zanim zaczęliśmy mówić o prelegentach, wspomniał pan również o sposobach oddawania szpiku i tutaj przychodzi mi do głowy dosyć popularny temat, który co prawda często poruszamy przy, przy właśnie rozmawianiu o tego typu inicjatywach, aczkolwiek myślę, że fajnie, żeby to też wybrzmiało, mianowicie fakty i mity związane z oddawaniem szpiku. Jakie są najczęstsze takie błędne wyobrażenia właśnie związane z, z oddawaniem szpiku, z byciem dawcą?
Po szkołach prowadzimy tak samo rozmowy na temat dawstwa i szpiku. I zaskakującym takim mitem jest, że to jest właśnie igła i kręgosłup, czyli można być sparaliżowanym, co jest, no tak jak powiedziałem, jest błędne, ponieważ nie ma, nie ma żadnego kręgosłupa, jest talerz biodrowy. Z tyłu na plecach, poniżej koło pośladków mamy takie dwa dołki i z tych dołków właśnie jest pobierany szpik kostny. Drugą formą, tak jak powiedziałem, to jest pobranie komórek macierzystych. Tutaj prawie, że to wygląda normalnie, jakbyśmy oddawali krew, tylko że krew leci przez separator. W separatorze są wyodrębnione komórki macierzyste, reszta krwi wraca do nas.
I rozumiem, że te zabiegi raczej nie należą do tych bolesnych.
Nie należą, ja sam oddawałem dwa razy komórki macierzyste, uratowałem dwóch chłopaków. Na konferencji będą inni dawcy również, którzy uratowali inne życia. W każdym momencie można się zapytać każdego dawcy, jak to, jak to wygląda, jakie ma obawy, młoda taka osoba, która bierze udział w konferencji, czy warto, a na pewno warto, bo ratujemy życie.
Z tego, co czytałem, to również będzie możliwość rejestracji w trakcie konferencji.
Tak, podczas konferencji będzie możliwość rejestracji w Fundacji D K M S i to jest taki pierwszy krok. Rejestracja polega na wymazie, więc całkowicie szybka akcja, tak to powiem. Jeżeli ktoś się już znajdzie, jeżeli będzie osoba chora oczywiście, daj Panie Boże, żeby osób chorych nie było, ale jeżeli już ktoś zostanie tym dawcą, więc to też jest procedura. Czyli tutaj Fundacja D K M S dzwoni do takiego dawcy, wtedy jest skierowany na badania krwi, wszystko jest oczywiście bezpłatne. Jeszcze raz musi ten dawca oczywiście też potwierdzić swoją chęć uratowania życia, ponieważ to, to jest wymagane. Wiadomo, że ktoś może być za granicą na przykład i tutaj też musi mieć ten czas, żeby po prostu zjechać też do Polski, żeby kogoś uratować.
No właśnie, a jak już mówimy o ratowaniu życia, to może warto też poruszyć temat, dlaczego warto się rejestrować.
Warto? U nas na fanpage'u Muszkieterów Szpiku wczoraj opublikowałem post z Antosiem. To jest dziecko pięcioletnie, które walczy z białaczką od kilku lat. Wszyscy byli przekonani, że jak to dla Antosia nie będzie dawcy. Oczywiście, że będzie dawca. Okazało się, że szukaliśmy dawcy pół roku, ponieważ w żadnej bazie potencjalnych dawców szpiku nie było dla niego dawcy. I właśnie wczoraj otrzymaliśmy informację, że ten dawca jest. Bez dawcy pamiętajmy, że te osoby mają no, marne szanse na to, żeby przeżyć, tym bardziej, że to są dzieci. Więc nas to bardziej też dotyka, jak jesteśmy na oddziałach, widzimy zatroskane matki, płaczące matki i takiego małego szkraba, który może po prostu w pewnym momencie nie wystarczyć, może mu nie wystarczyć sił, żeby żyć. Dzięki dawcy to jest prawie że sto procent wyleczalności, jeżeli chodzi o nowotwory krwi.
Na sam koniec może powiedzmy, przypomnijmy, co, gdzie i kiedy.
W piątek dwudziestego siódmego września w Centrum Kultury i Sztuki w Skierniewicach sala koncertowa o godzinie dwunastej. Rejestracja wszystkich gości rozpoczynamy o godzinie jedenastej, o dwunastej rozpoczyna się konferencja. W panelu bierze udział siedmiu prelegentów. Prowadzi całą konferencję Joanna Gałka-Walczykiewicz wraz ze mną. Czekamy na Was, po prostu czekamy. Bądźcie, patrzcie, oglądajcie nas na Facebooku, na, w relacjach, będzie się dużo działo i będą emocje. Na te emocje bardzo czekamy, czekamy na Wasze pytania, z chęcią udzielimy każdej odpowiedzi.
Zapraszamy serdecznie. Remigiusz Śnieguła, Muszkieterowie Szpiku. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, do usłyszenia.